Skopana jest tu czułość. Jak dla mnie jest e, o jeden poziom za mało. Bo jest za szybko i za wolno.
Mhm. Czyli rozumiem, że grasz na jeden.
Nie, trzy chyba. Albo cztery.
Ja sobie ustawiłem na siedem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uszkadzaj piramidy zombie. Co ty kurde mówisz?
Ty faktycznie mówiłeś. Na World jest więcej ludzi. trzynaście.
No wiem ci, no ty mnie nie słuchałeś, to ty w nocy, kurczę, jak wszyscy spali tam.
Oj, dziesięć. Ta, dziesięć minut będą gdzie znowu siedem pewnie.
Nobody is leaving anybody.
Ja pierdzielę, ale sztywno biegną.
This is our only chance to get out.
Jezus Maria. No faktycznie.
Not going into the subway. You've heard the stories.
Którego roku jest ta gra? Ósmego?
We will starve here.
Nie, to dopiero co wyszło.
Chance.
Ona się słabo sprzedała, dlatego jest za darmo.
Get to the evac center.
Na serio mówisz?
Ono z dwa, z dwa lata ma?
Fuck out of New York.
No.
Or we die here.
Coś takiego?
No czekajcie, nie biegnijcie, bo ja sobie czułość ustawię najpierw myszki, wiecie?
Niedawno wyszła. Ona w ogóle miała dużo problemów z prawami autorskimi, coś tam było. I dlatego. Szkoda, że nie ma z pierwszej osoby, ja bym tak wolał strzelać.
Gdzie co jest ten? Gra? Nie, gamma.
A, y, polecam też sobie ustawić, jak chcecie, żeby dalej było od postaci. Tam jest coś takiego jak pole widzenia chyba. Przydaje się.
No, na ile ustawić?
Ja mam na maksa.
Skala pola widzenia, o to ci chodzi?
No, no, no na maksa.
No, spoko. E, rozglądanie się.
A gdzie to jest?
Y, w ustawienia i chyba obraz albo kamera. Kamera.
Kamera.
Kamera. Skala pola widzenia na maksa. O, od razu lepiej.
O, jest, ej, mam, mam, mam czułość.
Okej.
Można tutaj skakać, czy nie można?
Jak sobie kupisz skilla, to możesz skakać.
Nie, nie można, tylko jak podejdziesz chyba przeskoczyć.
Ej, strzelcie. O nie, cicho jakoś jest.
Z tłumikami możecie na początek chodzić.
Dobra, podgłośnie trochę.
Dan, you hear me? We're going for it. Trying the subway to Inwood.
Jakie szybkie te zombie są w ogóle.
Over.
No, oglądałeś film?
Oglądałam film, no książkę też czytam. No czemu ja kucam w ogóle?
No, w takim stylu one będą.
O.
Plecy? Ho, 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 chodźcie na schody.
To już?
Co, już umieramy? Hunter, nie na te schody!
Ja pierdzielę, nie wiem, co mam robić tu w ogóle. Wydaje mi się, że za cicho mam grę, ale, ale... Na ile masz hykli ustawione?
pięćdziesiąt.
Dobra, lecę cię ratować.
Teraz odejdź, bo gaz będzie.
Jak ty wszystko wiesz?
O!
No, przyszedłem jeden poziom.
O, nie strzelajcie do mnie.
Jak się leczy?
Tego dużego trzeba rozwalić.
O, o, uciekam. Ała! Co on mi zrobił? Au.
Co on ci robi?
Co on mi robi?
Jaki brutalny, bo ja nie rzucił na...
Nie wiem, gdzie on nie ma pancerza.
On ma pancerz.
Właśnie on gdzieś nie ma. I o, ty złapał mnie, co? Przez kolumnę. Hunter? Zabij go.
Dobra, żyje.
<laughs> Nie przepadza za klimatami zombie?
W dupsko! Na dupsku nie ma pancerza.
Nie są złe.
Powiedzcie mi w końcu, jak to się leczy, albo cokolwiek robi?
E, apteczka pod czwórką jest. Nie ma apteczek na początku? No to fajnie.
Can I get a med kit?
O dobra.
Nie ma.
A cokolwiek innego jeszcze mi powiedz, jakie jest sterowanie?
A W S D. No, mi wbiegła.
Okej, fajne.
A tutaj jest friendly fire? Jest
Tak.
Jest.
friendly fire. Dobra, nie ma tutaj żadnych apteczek w okolicy. No dobrze nam idzie, panowie. Początek i prawie umarliśmy wszyscy.
Where are you hiding?
Fajnie się zapowiada.
Wesoło.
O nie, pomocy.
Need meds.
Jakiś hunter był.
Need it now.
Jak trzy razy się chyba upadnie, to... Albo za trzecim razem już się chyba umiera. Od razu.
No to dobrze, dobrze wiedzieć. Ale powiem ci, że Left four Dead, mimo że jest starszy, jest lepszy.
No, to sterowanie takie drętwe strasznie.
Stralska w głowę! W głowę! Mózgi trzeba rozwalać, mózgi.
Grab what you can and regroup at the elevator.
Dobra, będę celować w głowę.
Easy. Mam dziwne wrażenie właśnie, że plecy.
Ła!
Plecy. Bywa.
The screamer's calling in more.
Oh shit. Dobra, to chyba będzie moja śmierć. W samym centrum hordy.
Kurde. Źle jest.
Granatnik. Wiedziałem się, że mnie poszyliło.
<laughs> To byłeś ty. To było niechcący.
O, to ten, panowie, no chyba, chyba umieramy.
Dobra. Dobra była rozgrzewka. Ty, zmieni się w zombie chyba. Czas do odrodzenia pięćdziesiąt.
No.
Co się dzieje?
Zamieniam się w zombie, no.
Nie, zrespi nas chyba.
Nie, jestem zombie.
Czy nie?
Kiedy jesteś zombie,
Aha.
Ja, porażka, wszyscy zginęli.
możesz zabić swoich towarzyszy.
Fajnie się zapowiada.
Zmniejsz ten poziom chyba, co? Powiem wam, że ten wybór klas kojarzy mi się z gierką... Kurde, tej miałem na języku teraz. Też gdzieś się wybiera klasy i też jest takie coś, ale jak siekacz, tylko że z kataną biega. Też na takie zombiaki.
W Dead Island.
Nie, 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 nie. Ale kurde.
Mm, Dead Rising?
Też nie. To jest, widok masz z spluwy. Widzisz spluwę, masz falę i po każdej fali możesz biec do sklepu i wykupywać nowe bronie.
A raczej nie Call of Duty.
Nie, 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 ale kurde, ej, no jedynkę tej gry mam, dwójka wyszła, ale za droga była i jej nie kupiłem.
Ale to jest zombie?
Mhm, tam są zombie, znaczy zombie. Takie zmutowane stwory, o. Nie zombie, tylko zmutowane stwory.
To to nie jest... Czekaj. Jak to się nazywało? Killing Floor? Czy coś takiego?
Tak, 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 Killing Floor.
O, właśnie.
Zarąbista giera.
No, grałem w którąś część, pamiętam.
Jedynka.
Chyba trzy albo cztery lata temu wyszła jakaś część, nie?
A chyba dwójka.
Nobody is leaving anybody.
Dobra, rozgrzani, to teraz wiemy, co robić.
Nie, nie rozumiem jednej rzeczy.
Jaki?
Wziąłem sobie klasę siekacza, nie?
No.
No.
I wiesz, że mam normalnie karabin?
Ja wcześniej byłam siekaczem i też miałam karabin, właśnie mnie to dziwiło.
You hear me?
LOL. Po co mi paralizator na zombie?
We're going for it.
To jest chyba do respienia nas.
Over.
Nie wiem, bo złożyłem to właśnie.
Hmm, co duży ten celownik jest dla mnie?
A nie można go w opcjach zmienić?
Właśnie nie wiem.
Stay together. Creeper's close.
Jeden plus jest taki, że nie mogę cię zabić ze siekierki.
Nie, chyba nie ma zmiany celownika.
Heads up. Creeper.
Creeper.
Granaty się w ogóle znajduje albo coś?
Nie wiem.
Bo tak powiem, przez skromnie. Ja może w tej grze chodzi o to, żeby po prostu biec przed siebie.
No kurde, to jest jakaś taktyka.
Myślisz, że dasz radę?
Uwaga, wybuchająco za nami.
Zostawiam ci go, wiesz.
I wielki, wielki, wielki.
Jego też ci zostawiam.
Trzeba uciec trochę do tyłu.
Czysto macie jakby co można iść do punktu.
No nie, złapał mnie.
Mówię do punktu, a ten drugą.
No, trzeba to wybić.
Duży leży.
No i dobra.
No i lecimy.
Czy ten bot sobie tak śmiesznie biega, gdzie mu się podoba?
Mam, wiesz,
No ale on się przydaje, bo w trójkę to jest bardzo duże utrudnienie.
mam mój karabin zwiadowczy. No, mam ładunki paralizatora. Nie mam pojęcia po co.
Możesz ten, respić zombie. Wskrzeszać ich do życia.
Mówisz? Idę sprawdzić.
To jest dwururka, jakby ktoś chciał. O, to duży był.
Wyjątkowo.
Um, paralizator jest na zombie.
Hmm.
Ale
O, Angel został.
Został.
został! Boże.
To bot, on sobie poradzi.
Teleportował się.
Już jest!
Następca? O, ciężko to nazwać następcą.
Wow.
Ale bez sensu to paralizator na zombie.
Magia.
Chodźcie, tędy jest krócej.
Christ. Look down.
<laughs> Którędy?
No tu.
Krócej?
Ale my mamy tutaj dotrzeć.
Widzisz? Nie, tu. I tu macie L... Uuu, karabin ładunkowy, hykli, chyba coś do ciebie.
Czy ja wiem? Co to jest?
Nie wiem, podniosłem.
U, C K M-ik.
Snajpera sześciostrzałowa.
A, wiem co to.
Co to jest?
Weź.
Gonią mnie, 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 gonią.
Ej, dobra, zaczęło się.
Ma granatnik.
Zobaczcie, co się dzieje na prawo. Weźcie cover mnie. Rzućcie granaty na prawo, jak możecie.
Nie mam granatu.
Rzucam.
Not a good time, Dan. Gas bag.
Uwaga, złapał mnie. Opluł mnie.
Reloading.
Powiedzcie mi, gdzie są granaty?
Who wants more?
Nie wiem, nie wiem jak, jak wy macie granaty.
Pod kółkiem.
Pod kółkiem, no.
Pod kółkiem w sensie, że... Środkowy.
Naciśnij kółko.
Aha, dobra. Klasa wasza ma granaty. Ja mam paralizator.
A, goni mnie wybuchający.
<laughs> Nie, no nie bierz go do nas. No tak granat. <laughs> Dobra, to była.
Chroń ciebie.
A, wiem czemu. Na dole był krzykacz. Trzeba je zabijać, bo on ciągle fale robi.
Chrońcie mnie. Paula, idę do ciebie, obroń mnie.
Obroniłam cię.
Pilnujcie mnie, muszę się uleczyć.
Już jest spokój. Duży. Już po spokoju.
Macie broń?
Nogę miał odsłoniętą.
Leżę.
Dziecko?
Ała!
Nie, to dziewczyna.
Zapomniałam, że to nie solsy i nie mogę zrobić uniku.
Leżę. Parali paralizator się przydaje.
Dzięki.
No, na niego dobry jest nawet.
Ej! Co tu jest? Aha, strzelba bojowa, nie chcę.
<laughs> Twoja ulubiona broń.
Pierdziele, sztywna broń.
Paulina.
Te apteczki można gdzieś e, podnieść, tak?
Mhm. Nie ma nigdzie, jak coś. O, tu jest kłaszek.
To jest symulator windy.
Już tam biegnę do was.
Nie, tam byliśmy.
No tutaj chodźcie.
A, bo tu trzeba zejść. O, jaki obrót.
We're good. Subway's across and left.
Apteczki. Już nie ma apteczek.
Nie zostawiaj strzelca.
<laughs> No już nie ma.
Co jakieś... Ej, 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 zacie. Drut kolczasty.
Będzie trzeba się bronić. Tak, tak się domyślam.
Yy, gniazdo K M U. Jak się tego używa?
Zbyt często? Możliwe. Co?
Jak się tego używa, tych sprzętów?
Eee, tam będzie miejsce odpowiednie.
Creeper down.
No nie.
Reloading!
Tutaj trzeba porozstawiać to wszystko do obrony.
Aha, jest, dobra. Ja mam K jeden.
I tu powiem wam, <laughs> że będzie ciekawie. To akurat ten poziom grałem już, pamiętam. Nie ma żadnych działek?
Znaczy ja jedno wziąłem.
Dobra, stawiam drut kolczasty zaraz przy tym.
Jedno działo ja wziąłem, nie? Nie jakby co.
Ta, teraz na Epiku jest za darmo, jak coś. No chyba wszystko. Co nie ma ciekawego.
Ale słabo. No dobra.
Gotowi?
Ej, bazuka tu jest. Chce ktoś?
Nie, ja mam tam snajpę. Mam wybuchowe strzały. A, jeden strzał jest z niej, dobra, fajnie. Chyba podniosłem twoją.
Dobra. Wziąłem bazukę.
Gotowi? Do obrony?
Dawaj.
Pewnie.
To jak coś, to będą piec. <laughs> Tak was ostrzegę.
Którędy pobiegnę?
Na wprost.
Od razu chmara, czy tak? No dobra.
No masz.
Nawet skaczą.
Oj, nadchodzą!
Loading ammo. Anybody else?
Jak wam się działo skończy?
O, w środku są.
Na koniec wychodzę.
Z tyłu.
Ja pierdzielę, chmara ich.
O! E, u góry mnie zaatakował.
Idę?
Jak był skąpiony tutaj. Jezus Maria. Jak mnie wystraszył.
Nie mam ammo.
Zostaw ją, ty brutalu. Gruby. Dobra, Polek.
Kurde, z tyłu wybiegają ciągle.
Tutaj na schodach się fajnie broni, wam powiem.
No, ale to jest winda.
Wybuchający.
Nie chcę mówić, nie? Ale z Angelem mi się lepiej gra niż z wami.
No my sobie dajemy tutaj radę też. Lepiej nam się gra niż z tobą.
<laughs> O kurde, kiedy Hunterowi lepiej się gra z botem.
No, ej, kurwa.
Zabolało to moje serduszko.
Wiesz, swój do
A ja cię...
Ej, stał koło mnie, strzelał.
swego ciągnie.
A ja cię wyleczyłam.
No tobie też. Coś zrobiłem.
<laughs>
Biegnij! Nie oglądaj się, biegnij! Mówiłem, biegnij!
Oj, sorry.
Nie, ale powiem wam, że ten bot jest nieśmiertelny chyba. On miał wszystkich na sobie, a tylko oszczeliwałem.
On ma chyba małe obrażenie na sobie.
No, oszukuję, dlatego ci się dobrze z nim gra. Bo z nim jesteś nieśmiertelny.
Tak mówiłem. No to żeś wiedziała.
Ej, panowie, macie może jakąś wolną apteczkę?
Znaczy ja mam jedną, nie?
Ja mam szybką.
Ten to potrafi pocieszyć.
No.
Ej, gruby, gruby gdzieś.
Gruby, gruby! Ała, czemu we mnie gruby wleciał?
No i po co ci apteczka? <laughs> I leży.
No nie miałam w ogóle życia.
Dobra, chodź, uleczę cię tą apteczką.
It's him.
No nie ruszaj się.
Dzięki, jesteś najlepszy.
A po co koniec mapy już, nie?
Tak, teraz będzie niefajna rzecz.
Tu są apteczki.
Ten w ogóle widzi tego zombie, jak jest wygięty?
No.
Ej, hukli.
W takim łuku był.
Coś dla ciebie tutaj jest.
Can you drive this thing?
Co tam?
M cztery.
Amunicja. No to M cztery strzela pojedynczym, nie lubię. Mam kołacha.
Ach, to jest koleś, to ja chciałem do niego strzelać.
No i dobra, teraz musimy przynieść mu sprzęt.
Unikaj wykrycia. Używaj wytumanej broni.
Także ty... Także trochę copy klej poziom z Left four Dead'a.
No ale bez sensu, to co ja mam teraz na kucka?
Czyli co, przełączamy się na tłumik.
Na kucka.
Ech, raczej nie da rady tak. Bo jak się podniesie rzeczy, to...
Y, otwierać?
Powiem wam tak, jestem chyba sam. Idę do was.
A tak poleciałeś.
Fuck!
Trzeba tamtego krzykacza załatwić. Będą cały czas fale.
Gdzie, gdzie, gdzie on jest? Jak on wygląda?
Show's over.
Aha,
Dobra, załatwiony.
Screamer down.
ten czerwony znacznik, dobra.
Dobra, lecimy. Co mamy przynieść? Wzięliście?
Ja wzięłam jedną.
<laughs> Chłopie, już dawno.
Dobra. Tu coś jest. Ja tu poszedłem sam, ale to kawał drogi jest do tego.
No to lecę do ciebie, Hykli.
Hukli.
No to nic nie ma.
Okej, kiedy usłyszysz w oddali zgiełk hordy zombie, przyszykuj się do obrony.
Dobra rzecz.
No to chyba słyszymy to.
Tutaj możemy się bronić przez te drzwi w sumie. Da radę zamknąć drzwi?
Chyba nie.
Tak, obejdź.
Czekaj, ja to otworzę.
Angel biedny został.
Jest pozamykane wszystko. Z tej strony nie przebiegną chyba.
Cholerny głupi bot.
Found a box. Bringing it back to the train.
Tak, kroi, za co, za, za to co, za, za co on robi?
Otworzył?
No zobacz, nawet nie musicie strzelać, on wszystko sam czyści.
Okej, odsuńcie się lepiej. Duży jest.
Duży nie leci na hykl, na tego. Widzicie? O, umarł. Pierwszy raz. Dobra, podnoszę go.
To nie jest dobry pomysł teraz.
W sumie. Powiem wam, że te klasy chyba różnią się tylko i wyłącznie tym, co mają podręcznego.
O tak.
Talenty masz później.
Mi wydaje się, że chyba jakiś krzykacz tam gdzieś się schował. Myślicie wszystko?
Ja mam jedno, tak?
Nie mam drugie.
Ja nie mam. Ja nie mam, bo nie, nie widzę nigdzie.
O, piła jest.
Gdzie, gdzie, gdzie były te skrzynki?
Podnieśliśmy już. Idziemy.
O, dobra. Nie, bo, bo jeszcze trzy, trzy do, trzy do zebrania, więc myślałem, że ten, nie?
Idziemy do pociągu zanieść.
Że opuściłem.
Here.
No i jeszcze jedno. Tutaj będzie. No to sobie łatwo powinno być. O.
A to z prawej strony też coś pokazało?
Hmm?
Ja mam już.
Dobra, to bierzcie, bo to ostatnie. Nie trzeba więcej.
A to był po prostu wybór, że mogliśmy sobie powybierać, które chcemy pozabierać.
Tak. No.
Chodzę, odkładam, odkładam.
Chodźcie do pociągu, bo to można się bronić, on się zamknie. No i tylko ten poziom znam, więcej nie. Myślałem, że grałem jakiś z drugiego aktu w sumie. No i teraz się wybronić.
Co masz się bronić? Przecież tak nie wejdą.
We gotta go now!
To nie idzie. Po co marnować naboje?
Masz tutaj paczkę z amunicją i tak.
Bull's finally down.
Ale tym robisz większe obrażenia.
dwadzieścia osiem giga to aż tak wolno ci ściąga?
No nie, no nie, powiem wam tak, że na razie taka, takiego szału nie ma.
No przypomina Left four Dead, tak. No to strzelanie takie drętwe, że ja nie wiem. Minusem jest to, że nie zagrasz na początku wysokiego poziomu, bo musisz wbijać poziomy broni.
Powiem wam, że za... Yy, minusem jest to, że tu jest za dużo wszystkiego narąbane. czterdzieści tysięcy rodzajów broni, czterdzieści upgrade'ów i tak dalej, i tak dalej. Przecież to jest sama farma na początku. O, pomocna dłoń. Byłem najlepszy.
Hm. W tej grze.
Heh. Angel prawie wszędzie nas wygryzł. Lol, a czemu jestem pirotechnikiem, skoro ja nic nie, nie, nie robiłem wybuchem? Dobra.
Wow, drugi poziom wbiłem na broni.
Nie, zmieniam, zmieniam tego siekacza, to jest bez sensu.
Kałaszek też druga broń. No to jest właśnie ten minus, że trzeba wbijać poziomy broni.
Kurde.
Yy, szkoda, że nie piszę, jaką mam ten. Jakiego mam skilla pod, pod X-em. Pod kółkiem, sorry.
No, ja też nie chciałem się przeprowadzać na, w takie miejsce, że tak powiem.
Aha, jest. Ludzkie Inferno zaczyna z C, z C cztery strzelbą.
Okej. Fajna rzecz. No, tutaj też poziomy tych się wbija. Postaci. Też sobie dodajcie, jak macie drugi poziom.
O, widzicie, kombinator jest dobry, bo dzięki mnie możecie więcej na amunicji nosić.